Ten odcinek o roladach. Tutaj przepis na rolady wołowe dla dwóch osób na 2 dni.
Mięso wołowe kroimy na cienkie plastry albo kupujemy gotowe, pokrojone w plasterki.
Nie solimy, smarujemy musztardą i wkładamy kiszony ogórek. Rolujemy. Pozostawiamy na noc w lodówce. W garnku, którym będę gotowała, ja gotuję dzisiaj w szybkowarze, podsmażam cebulę na maśle klarowanym. Na cebulkę wkładamy rolady. Doprawiamy. Użyłam pieprz, wędzoną paprykę i curry, ponieważ lubię ten smak. Użyj dowolnych zioła, które Ci bardziej pasują. Listki laurowe i kulki jałowca zimą dla wzmocnienia systemu immunologicznego. Posypuję z wierzchu wybraną mąką. Zalewam wszystko szklanką wody. Wołowina lubi być twarda, więc gotujemy najlepiej całą godzinę. Wyciągamy rolady, liście i kulki jałowca. Dodajemy żelatynę, sól i blendujemy. Do tego dania pasują ziemniaczki z masełkiem, różnego rodzaju kluski, na przykład śląskie i makarony. Z wcześniej ugotowanych ziemniaczków możemy szybciutko zrobić też kluski śląskie. Proporcje są 3/4 ziemniaków i 1/4 mąki ziemniaczanej. Dodajemy jajko i trochę soli, blendujemy, gotujemy na przygotowanej wodzie, ale nie zagotowujemy, 10-12 minut i gotowe. Dobrze się komponują z kapustą czerwoną, z goździkami i jabłkami. Przepis podałam w osobnym odcinku. To danie jest trochę czasochłonne, więc gotuję dwie porcje i tą jedną zamrożę. Połowę rolad i połowę sosu. Wystudzę i do zamrażarki. Drugim sposobem na oszczędzenie czasu jest dołożenie rolad do gotowanych mięs. To są mięsa, które gotuję do bigosu, cały garnek i będę gotowała je godzinę ze względu na dużą ilość i te rolady wyjdą całkiem dobrze. Trzeba będzie tylko osobno sporządzić sosik.
Rolady mogą być z innego rodzaju mięs, może być różne nadzienie, można dołożyć boczek, grzyby i tak dalej. Może być też różny smak sosów. Zajmuję się poprawą warunków życia. Jeśli interesuje Cię temat odżywiania, znajdziesz go najszybciej na playliście i ucieszę się z Twojej kolejnej wizyty.